Żeby tak cenzuralnie odpowiedzieć.
Wielu rzeczy się boję. Myślę, że teraz najbardziej tego, że nie będę umiała za- zaakceptować rzeczywistości, jaka mnie spotka.
Że nie zdam matury.
Eee, no, chodzi mi o porażkę, że nie będę umiała zaakceptować porażki.
A no i boję się, że się rozwalę na desce. Coś sobie zrobię.
Martwię się o, o, o przyszłość. I o teraźniejszość się martwię.
Nienawidzę rano wstawać. Nie wiem, do szkoły powinna być na godzinę dziesiątą trzydzieści najwcześniej.
Ludzie na p***ni po prostu. To
Pan, który wali z bara zawsze.
Chciałabym stałości, ale takiej takiej stałości i pewności dotyczącej tego, co robię.
W moim życiu, jak już jesteśmy przy tym temacie, to boję się też tego, że nigdy, nigdy nic nie będzie mi wystarczało i będę no, dochodziła do jakichś następnych etapów w życiu, a i tak to nigdy nie zaspokoi jakichś moich pragnień, celów, czegokolwiek. I że nigdy nie będę usatysfakcjonowana.
Ale gdyby się ludzie nie martwili, to mi się wydaje, że to by było jakiś taki trochę wyraz obojętności.
Ogólnie całe liceum będzie mi się kojarzyło z odkryciem mojej pasji do literatury.
To mi się kojarzyć będzie przede wszystkim z y, jakimś takim odkrywaniem, odkrywaniem nowych rzeczy, odkrywaniem ludzi.
Z karaoke na długich przerwach.
Z ciągłymi eventami panującymi w naszej szkole.
Poznałam tutaj masę, masę mega, mega bardzo fajnych osób, z którymi spędzam praktycznie ka- każda przerwa to jest y, siedzenie i rozmawianie z nimi.
Zrozumiałam, że właściwie mam więcej punktów zaczepienia w swoim życiu, niż mi się wydawało. I
I z matematyką chyba wychodzę na prostą. Dzięki e, pani dyrektor. I mówię to, mówię to szczerze. Bo na, na indywidualne mnie szkoła przeniosła.
Nie jestem jakimś ambitnym uczniem, jakimś wzorowym i nie zamierzam pójść na takie studia typu wkuwać, wkuwać, wkuwać. Nie zamierzam być lekarzem, architektem, nikim takim, ale lubię szkołę.
Ja kocham piłkę nożną na przykład, ja to odkryłam, no. Tak, kopanie piłki jest niesamowite.
Miłość do piłkarza.
Jeździmy na mecz.
No, przez całe liceum nie zastanawiałam się tak naprawdę nad tą maturą i nad studiami, i nad tym, co dalej, tylko chciałam po prostu znaleźć w sobie jakąś autentyczną chęć nauki czegoś, coś, co mnie fascynuje. I na szczęście mi się to udało.
Yy, trzeba uważać na co, o czym się marzy, ponieważ czasami może się spełnić. To jest moje motto życiowe. Eee, szkoła średnia.